Targa się założy.
Dobra, już jest odcinek, nie? Siemanko, właśnie skończyliśmy natleniacz. Weź sobie go do ekwipunku.
Poczekaj.
Do ekwipunku!
No mogę.
Nie rozpakowywuj go!
Mogę, ale lepiej jeszcze mogę lepiej.
Ale patrz.
Teraz na razie Chromazdra.
Daj, daj.
Co? No co już?
Chodź, bo robimy taki trik.
O, magazyn bierzesz.
Magazyn. I tak możemy brać dwie rzeczy w jednym. Weźmy jakieś takie surowce, jak złożone.
Skąd wiesz, że tam tego nie będzie?
No, bo na których planach nie ma to, co u nas.
Tam będzie na pewno.
Nie, nie ma wszystkiego, na pewno.
Na pewno gdzieś tam.
No. Mam nadzieję, że mam lepszy głos. Jestem chory jakby. Mam nadzieję, że to nie przeszkadza. No. Stasiek, weź ten magazyn, wpakuj tam.
Ja już pakowałam właśnie.
A. To jest trzeci odcinek z Astronomus. No.
Już trzeci nagrałeś, Jezu człowieku.
Tak.
Jeżeli ktoś ogląda Dominika, jeżeli ktokolwiek, no, nie Dominika ogląda, to
Dobra.
No.
3 V.
To...
napiszcie mu w komentarzach.
Dobra, ty włączaj 3 albo V.
<laughs>
Albo V.
Nie F. No.
3.
I uwaga, początek odcinka, już wylatujemy w kosmos.
Napisz mi Dominik, Boże, napiszcie w komentarzu Dominikowi, czy chcecie kontynuację odcinku serii z Tasty Planet Forever.
My. To jest jaka planeta? Boże.
A.
Ja nie wiem, czy ją nagrywać.
Jakby pewnie tak nikt się nie odezwie.
Na to lecimy.
Wiesz co, a co ty na tą żółtą?
Poczekaj, bo musimy wiedzieć, po czym lecimy. Poczekaj, po czym my lecimy?
Gazy brak. O, my lecimy po ten dziwny złożony na wiertło. Po ten aluminium te... Jak on się te aluminium nałoży?
Poczekaj. Nie, to opis. Ale najpierw idziemy na jakąś łagodną planetę. Bo
Tutaj nie ma gazu, więc jakby tam nie będzie skąd ginąć.
poczekaj, gdzie to jest? To chyba tu było. Budowa bazy, postawy, stronę. A czekaj, to nie. Nic, bo ja szukam planety.
Planety.
O, dobra. I tutaj mamy odpoczynek. To jest to, desolo. Częstne.
Wolframit.
Welfolomar jest w jaskiniach i weź to odsuń tą.
Jakby wracam po tym, jak znajdziemy to, bo nie chcę was tym przynudzać.
Jest pary, jest gazy brak od
Dobra, lecimy na tą... Nie, na inną chciałem.
Zobaczę się na ta G, a to jest inna.
Taką dalej, ale...
Spokojnie, i tak zbyt nie straciliśmy paliwa. Lecimy. A jak nie, to...
No, była tamta planeta, ale nie
Ja chciałem do tamtej zielonej, tamtej dalej, ale oki. Tak.
A poczekaj, daj mi ją opisać.
Tam chciałem.
Gazy, wodór, siarka, co i tam wybuchniesz.
<laughs>
Wodór, siarka się powodują boom.
Bum, bum.
Dobra, to...
Czy wody brakuje?
<laughs>
Może nie na celu. Zostaw. No zostaw. A, ja to myślałem tak.
Poczekaj, a to jest... Jak to się nazywa?
A to...
A poczekaj, lecimy na taką planetę, która ma żelazo.
No, do kolejne szukanie. Dobra. Lecimy do Calohidu.
Salodiu.
Tutaj. Tutaj lądujemy.
Coś tam. No.
Jak nie będziemy mieli paliwa, to założę od razu.
Ale pamiętaj, że twardo dynie. Nie?
Coś...
Ej,
A. Poczekaj, stop, stop.
to... Dobra, giniesz z braku powietrza.
Nie.
Czasem?
Po pierwsze...
Nie, bo mam...
Ten.
A, też to nie zapinaj.
Nie, bo ja tak by nie zabrałam magazynu. To jest taki trik.
O.
No.
No, niepotrzebnie się martwiliśmy o złożony ja. I jak pamiętam...
O, Jezu, ile to jest złożonego, to jest dużo większe niż u mnie.
Uwaga, patrz.
Co tam?
Patrz, to jest portal.
Sorry? Jest o wiele więcej złożonego niż u nas na naszej planecie.
Wiem.
Weź sobie światełko włącz.
Nie, tyle samo.
Wiesz co?
Światło włącz. Światło.
Poczekaj.
Włącz światełko, było widać.
Uwaga. Już mi się nie...
I światło. I jedziemy do jaskiń, bo w jaskiniach jest ten malochin.
Nie, właśnie nie jedziemy do jaskiń.
Ale w jaskiniach jest malochin, a tam pojechaliśmy potem.
Ale najpierw musimy tu zrobić małą bazę. Położę, baterię się musi naładowało, a potem może nam się przydać. Wylądowaliśmy w dupnej mieście, jest glina, oczywiście musi być.
Jedź do jaskini. Tylko sobie zrób jakiś nie ma znaczenia tutaj. Weź tutaj zbuduj, nie wiem. A nie, nie masz kwarcu.
Dobra. Nie jedziemy od razu tak pełną parę.
Energii coś nie masz. Nie, ładuje się tutaj cały czas.
Tak, my mamy super dużo, dużo tego.
No bo tutaj chyba ze słońca ci się ładuje.
Tak, bo ja oglądam o tej planecie dużo. Dużo, dużo. Patrz. Się naładuje. Nie wiem, nawet żeby taką... I pierwsze, czy zrobię tą małą platformę.
Stasiek, ale wiesz co, bo na tej początkowej planecie to było dużo słońca, nie? I mało wiatru.
No.
Tutaj jest mało słońca, dużo wiatru.
Na odwrót.
Nie. Tutaj nie ma praktycznie tego.
Ale
Nie ma tutaj praktycznie słońca.
nie no, trochę jakoś się te baterie chyba ładują, więc wiesz.
Ja też go nie ładuję.
No tak. Ale lepsze by były wiatraki małe.
Dobra.
I nie masz drugiego złożonego, to idź wykopać. Masz przecież tego...
Boże.
Tak.
Tutaj masz. Musisz to coś mieć. Okej, no to masz już wszystko tak naprawdę.
Nie.
No duża, czy po co ci duża drukarka?
Robię platformę, bo bez tego nie mogę drukować na tej.
No wiem, robisz właśnie drukarkę.
Jak się robi?
Dwa. To chyba było.
Mam...
Przyczepa. Średni magazyn, średnia platforma. Żywicy. Żywica sobie zabrała się, tu nie ma.
Jest, jest, jest.
Do nauki, nowa misja, Stasiek.
Teraz mamy zadanie pilnować dupy i tak tu nie zginiemy, wiesz dlaczego? Bo tu nie ma potworów.
Czemu? Ale jest coś takiego jak tlen. No, żeby oddychać.
Wiesz co? Będę musiał naładować od razu tą baterię. Bo tak się automatu ją ładuje. Idziemy się rozejrzeć.
Okej, no to idź od razu do jaskiń, bo w jaskiniach masz...
Nie jaskinia.
Stasiek, ale jaskiń to jest przysiutko malutko.
Po to przyszedłeś, Stasiek, przecież.
Ja mówiłem, że ja głównie tu nie po ten materiał, bo w sumie nie wiem po co nam on, tylko po to, żeby mu zrobić tutaj bazę.
Po co?
A to gdzie indziej, na innej planecie, tej obok naszej by było lepiej zrobić.
Ale przecież masz swoją, przecież to już masz bazę.
Może, a potem jak będziemy chcieli tu przyjechać, to tak właśnie dupy.
No jakąś małą bazę to możesz budować, ale wracaj. Już idź, przecież wszystko masz.
W sensie pamiętaj, że główna baza powinna być na, wiesz czym, na głównej planecie.
Ty
Wiem, ale to jest taka...
się urodziłeś w twojej rodzinnej planecie.
No.
Ja to, tam się nie urodziłem, ja przyjeżdżałem na tamto.
Ale się tam zaczęła gra, więc się urodziłeś.
<laughs>
Nie, bo najpierw się byłem na jak statku kosmicznym. Tak. No i co? No i co? No i co jest?
Ciekawe, to jest twoja planeta, na której mieszkasz, masz dom i żyjesz na niej, wszystko zrobisz.
Nie mam żadnego
No.
Tam.
domu, tylko schron.
Prawie dom.
To jest dom.
No.
Ale tak się nie nazywa dom.
A jak? Schronienie.
Schronisko to się nazywa.
No.
Ale się tak
Schronisko takie jak u psów?
Tak.
Tak, to dla zwierząt. <laughs>
Nie jestem zwierzakiem. Tyle. O, tutaj. Mała bateria. I to...
Czyli ta gra ma jakąś fabułę.
Nie. Nie ma. Po prostu się nic nie dzieje i tyle.
Jak Minecraft.
Magicznie się tam...
Nie?
Magicznie się pojawiasz na czymś i po prostu latasz i nawet nie ma żadnego wybuchu. Ej, idziesz?
O.
No ja muszę. Oczywiście.
Ale nie ma.
No ładowarka.
No okej.
Tak. Nie, wiesz co? Może jeszcze nie otwieraj.
A wyłącz już, bo nam zżera trochę.
No. Tak, wiesz co? Tak, odłącz.
Proszę. I szybko wyłącz to.
Co, już wyłączyłem.
To. Bo też bez potrzeby.
Ale chodzi o kabel.
Dobra, podłącz to do laptopu.
Ej.
Ja walę, dlaczego to otworzyliście? Miało to być na odcinek.
Miłaś.
No powiedziałem.
Mi nie mówiłeś.
Mówiłem.
Dobra, a mamy jeszcze to, więc to będzie...
To jest do zbadania przedmiot?
No też przepiąć też badania.
Idź w prawo chyba. Nie, nie ma nic, ale mogę się kopać? Mogę.
No.
Nie.
A to ty jesteś rozstawiasz, czy to samemu ci rozstawia?
Ja muszę.
A kim ty to klikasz?
Ty.
Tak.
Tylko gdzieś mi się to skończyło. Poczekaj, możesz mi nakopać złożonego. Proszę.
A mogę się pokopać w dół?
Wyjdź, bo się udusisz bez tego.
Nie uduszę się tak szybko, zobacz.
Wiem, bo ci zrobiłem baki.
No właśnie, czy jeszcze długo mam czas? Mam jeszcze dużo czasu.
Wiem, że mogę sobie zrobić trzeci i zrobić awaryjny. O to właśnie.
To nie ma.
Jest.
Ty, dziadu.
Strzela do ciebie. Zniszcz to. Uwaga, będziesz miał tak. I zbierz z tego rzeczy.
Ej, nasiono!
Znaczy, no to zabieramy z nami. Zabieram.
Nie, nie ma miejsca. Jest.
Nie. I bierz to.
Poza...
Wykopać. Nie, trzeba wykopać. I teraz F, F.
I...
Nie, bo to nie jest wykopane w całości. Jeszcze nad tym musicie.
To lewituj, o.
O.
A tego przerobicie to, tak? I zarobicie.
Przerobimy tutaj.
Ja nie wiem, jak ty chcesz to wyjść na swoją planetę.
Ale my tego nie przenosimy na swoją planetę.
A jak chcesz to zbadać?
Nie mogę? A, złożonego trzeba.
Możemy. To tutaj widziałam. Na tej skale dawaj. A potem ja wolałem butelkę
Złożę złożonego złożonego.
zrobić. Jak my i tak tutaj będziemy prawdziwie.
Nie będziemy.
Nie.
Przyjechaliśmy na się. Tam by się... Nie wiem, to jest, więcej dużo.
Filip, dlaczego ty masz tak mało odcinków?
Już idź na górę, bo i tak nie masz miejsca, wiesz o tym.
No bo ja nie nagrywam. Dobra. Lecimy po mało tego coś.
Dobra.
3.
A jest 3?
3.
Poczekaj.
Tylko na tej maszyny.
3 razy 5. Bo
15.
dobra. Czyli będziemy mieli 15. Dobra, nie.
Jest do drukarki.
Tutaj najpierw
Oj.
E
To i
i też że
to wywalić.
nic nie wywalić. Tak, postaw to tu.
To na swój.
I tu. Ten strzał.
Wiem, jak to robić.
Tamtą stronę 2. Też przewody.
I przewody.
Dobra, mam.
Poczekaj, ja umiem. Boże, ale co ty jesteś tak nerwowy? No zacząłeś grać chwilę, trzeba coś wywalić.
No, nie trzeba nic wywalić, naciśnij zielony przycisk.
Poczekaj. Poczekaj. Poczekaj.
Spia.
Zielony przycisk.
Poczekaj.
Zielony przycisk. I też możesz wziąć oba. Żywicie. Też bierzemy żywicie.
Bierzemy żywicę.
Poczekaj.
Poczekaj! Sama poczekaj.
Ale to moja gra.
Ale poczekaj, twoja gra, twoja gra.
Dobra, przestaliście się kłócić nareszcie. Uuu, wielkie osiągnięcie.
Też.
Lecimy już.
Łodzie!
Ty.
Normalnie Piotr Żyła.
Lecimy w dół, ty. Twardy materiał się znalazł.
No cięższy. Coś będzie cięższe.
Łocie panie, jak ciężko idzie.
Coś cięższe będzie. Pamiętaj.
Bum, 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 bum. Rurkę daj, te. O.
Chłopie, jak jakiś Janusz.
Chłopie!
Tylko że szybko.
Uspokój się.
A potem jak będziemy chcieli wyjść albo wejść tu z powrotem.
<laughs>
Trudno! Jakoś sobie poradzimy.
Rurkę weź. O.
Jaką rurkę?
Ty.
Ty. Rękę postawię.
No, pod te masz rurkę z tlenem.
Tak.
Wiesz, ja mam kombinację też jest.
Idziemy dalej. To jest.
Też niezniszczalna szkoła. Też.
Masz
No. Też
Masz własne siedzenie. O Jezu. <laughs> Masz własne siedzenie. <laughs> Tam jest głęboko.
Mogę coś zrobić?
Jest bardzo głęboko.
Tam jest bardzo głęboko.
Ja tam nie skaczę.
Bo nie będziemy.
Nie będziemy.
Trudna sytuacja.
Weź ty postaw.
Czekaj. Musimy coś tu zostawić.
Ty zostaw.
Czekaj.
Nie mam Bartka na to planszy. To nie ma.
On pójdzie teraz śmietnik. Wiem, że to było czynne. Tak naprawdę kosztowało mało.
To coś. Po co ty to zrobiłeś?
Musimy to zrobić. No, weź tą głowę, Janusz! Weź tą głowę! O.
To rzuć tam, to miejsce trochę.
Mhm. Tylko że przez to życie jest takie coś jak budowanie. W tej grze. Też.
Ale my tam chcemy iść.
Proszę.
To? Tam to będzie na dole.
Nie, możemy zrobić most.
A. Jak czym się buduje?
C, po C. Też kładkę niszczenia. Niszczenia.
Tak?
Uwaga.
To się nazywa wygładzanie. Ej, a nie schodzimy do tej kopalni, jakby do tej jaskini, bo tam mogą być cenne surowce.
To
A może być monolit, bo w jaskiniach jest tak.
No tak.
dobra, to skręcamy w tamtą. Ja mogę zrobić most?
Nie trzeba na razie.
Nie trzeba.
Będziemy chyba musieli.
O, fajna skała.
Poczekaj.
O Jezu.
Nie.
Ej, nie. Nie.
To jest przejście. Fajnie, ej, mam nadzieję, że to...
Tam ona.
Mogę zrobić most, ale...
Łocie, tylko...
O.
Halo? What are you doing?
Nie, trzeba w różnych miejscach to robić. Też troszkę.
O!
Powiem ci, ładniejszy most niż ja na tamtym świecie.
O. Wygładź to, Stasiek.
Ja mogę to wygładzić?
Da się. O Jezu. Da się.
Mogę to wygładzić?
No co? I wykładamy teraz.
Tak.
E.
Okej.
C.
I niszcz.
I wygładź.
Nie. Tym się wykłada?
No tak.
Poczekaj, tutaj chyba mamy przepaść. Ja to zrobić.
O!
Jakby tutaj byliśmy, to by na pewno zginęliśmy. A może nie?
Okej, chodź.
Nie wiem, czy taki most. A, wiesz co?
I weź zniszcz to też.
Zapomnieliśmy o czymś.
O czym?
Tlen!
A, tak mamy go dużo jeszcze.
Wiem, tylko że jeszcze
Nie, jeden drugi zbiornik się powoli kończy.
Weź coś go tutaj.
uśledzone jest.
Tak? Tutaj, o. O.
Czekaj.
To się nie połączyło. Co to jest? Coś pluje.
Aż już mamy 14 tleneczki. To nie jest zbyt ważnego.
O!
Ej, co to jest? A, to kość.
Dalej przenieś.
Nie, nie da się tego zbadać. Musimy to zabrać na górę. Czekaj, co to jest? Bo to może być interesujące.
Silnik działający.
Dupa, dupa, dupa to jest.
Nie, gruzy.
Co to jest?
Ty. Ty.
Oj.
I tutaj. Zniszcz. Szybko.
Jak już twardy jest.
Tu.
Nie do tego mamy iść.
I...
Dawaj, tlen, rurka.
Wiem.
Wracajmy tam i może nie zwiedzajmy tej jaskini, tylko bo pamiętam, jak oglądałam, gdzie to było bardzo, bardzo nisko.
Słuchajcie, jest już druga kostka.
No jest blisko.
No coś. Wracaj. I lub obok tej...
Ej, weź kostki.
Ale to jest...
3 kostki, wow.
Nie chcemy jej brać na górę.
Nie mam jednej.
Dlaczego?
Jeszcze. My samą górę.
Nie no, może nie.
I tak tutaj. I teraz tak. A. Gdzieś tam gdzieś tam był.
I tyle. <laughs>
<laughs>
I sobie. I sobie. A ja może Stasiek grać?
To jest. To.
Jeszcze, bo idziemy kopać przecież.
Ła! Tutaj?
I obok robimy dziurę.
Tutaj?
Gdzieś tutaj. I uwięziłeś.
Ej, wiecie co, bo ja was słabo słyszę.
Oj. I to będziemy mieli dwie na razie, poczekaj. Teraz to zabierzemy. Tak.
I weźcie te łącze ze sobą. O, no.
Idź na górę.
Nie, nie może być.
Ty, tylko ty. Proszę.
Ty, tutaj. Jezu! Tak, tak. I kopaj się.
Też to z ziemi możemy też rzeczy.
Nie
I te.
Ścianę masz
mamy chyba naszych...
pałeczków.
Nie mamy. Okej, tak, tu był złożony.
A bo tutaj widziałam obok chyba, że złożony. Jak?
Ta.
A, poczekaj, idź, bo tutaj masz jeszcze jeden. Widzisz? Tak? I naciśnij. I tylko zmień. Jeszcze i zielony.
Okej, idziemy dalej tak chyba.
No.
No.
Ty chyba tam, jak tam przyszedło.
Gdzie był złożony?
Się zdawało. A tutaj, widzisz ta ściana.
Przekopcie się przez ścianę, za ścianą jeszcze jest.
O, no, trzymam na razie bez tlenu. Bez wody. Opie. To się niszczy.
Pod tym musisz wykopać. Ej, uważaj, bo to się zasadziło. Już nie.
Chłopcze. Chodź, idziemy.
Ej, właśnie nie, bo jeśli by się to zasadziło, ej.
Idziemy to pójdziemy?
Okej? Okay? Tylko idź tam do rurek.
Nie, Boże, na razie ci nie wystarczy tlenu.
Nie, spokojnie, patrz.
No to już mi wystarczy.
To?
Wiecie co? Wracam, jak się coś
Jeden. Więcej.
więcej będzie działo.
Plan?
Właśnie wpadliśmy w dziurę XD.
Po konkretną dziurę.
No.
Chodźmy tam i zróbmy bokiem.
Nie, chodźmy bokiem, ale jak bokiem?
Bokiem!
Poczekaj, nie mam...
Na łukos, tak.
Nie. Nie, poczekaj.
Ty nas masz na ty.
Nie, rzeczywiście może.
Uwaga, bo zniszcz najpierw tamtą roślinkę. Ona
Nie wiem tam. Dobra, znaleźliście kolejną, przynajmniej tej nie otwierajcie, dopóki nie powiem, że wznawiam odcinek, okej?
tylko obok tego postawiamy generator. Jak Dominik powiedzie, nagrywamy.
Ale ja już nagrywam.
A? No to fajnie. No to my lecimy.
Uwaga, 3, 4, wszystko odpalamy. Leci maszyna wybuch.
A nam się niedługo już skończy to chyba generator.
Nie, to one tylko pożerają coś, co jest tylko...
Generatorowy. Żywice.
Nie, żywicie tylko...
A, to samo.
Znowu to wolałam coś innego.
No co my z tym zrobimy? My tego chyba nie wyniesiemy na sam.
Potem sobie wyniesiemy na końcu.
No zostaw to tutaj przy... Zostaw to przy tych... Gdzie ty idziesz z tym? Zostaw to tutaj.
Nie,
Stasiek! Stasiek Ocie, myślałem, że tam jest taki wielki spadek, jakby 300, ta dziura.
Jaka ta dziura jest ogromna, jak kawał drogi.
wiesz co, my jesteśmy chyba w tym samym dziurze, co w tej samej. Coś
Nie wiem, już to zrobię.
Filip, jeśli nie chcesz się zgubić, idź po przewodach.
Zostaw już tutaj, przy wejściu. Zostaw przy wejściu, jak będziemy wracać.
To pewnie gdzieś poleciało, spokojnie.
Ale jaki nie wiem. A, to jest.
O, tutaj. I...
Połóż przewody, połóż przewody.
Dobra, idź.
Przewodów nie było.
Włączyłem już.
Lecimy. A ta nasza... A my mamy tam nieskończoność energii w rakiecie.
No. I tak mamy we plecaku coś, co generuje...
I się nie może skończyć. Ale nam się nie może skończyć energia z tych słupków.
Nie, nie może. Jak mamy słupki, mamy energię. To tyle.
Johnny. Chodźmy w dół gdzieś. Nie, chyba nie zwiedzajmy jej.
No nie zwiedziałem.
Weźcie jeszcze tą kostkę. Bo no na te punkty.
A jaki ten materiał? Albo to
To jest to, co budowałeś.
Tu. O.
O tu, to nic nie ma. Normalny materiał, taki normalny taka ziemia.
Nie. Daj. Bo zauważ, że to jest takie coś. To jest chyba coś innego.
No
Nie, to jest tak, to jest na patrz. Bo tak sobie myślałam, że...
To są duże kwarty.
Tak. Bo są takie znaczki.
Okej, to idziemy tam.
To jest złożone, tam dalej jest.
Halo? Kupię.
Dobra.
No tutaj, tędy się kupię.
Dobra, ale nie wiem, czy potem będziemy musieli...
Ej, takie jeszcze większa jaskinia.
O.
Łocie panie, ile wszystkiego.
Weź mnie puść, kwarc.
Tutaj to trzeba wykopać taką...
O Jezu. Dominik, ty wrono.
Co? Wykrakałem, nie?
Nie.
Wykrakałem. Wcześniej mnie nazwali światłowo, teraz będę wrona. Nie?
Poczekaj. Robimy, rzucamy tam latarkę. Potem
Nie, i tak to jest bardzo głębokie. Nie wrzucamy latarki.
Nie czekaj. Tam nie jest straszny widok. Teraz mam.
Ale głęboko.
Tak mamy zapomnieć.
Okej.
Jej, wykrakałem.
Okay. Teraz, żeby tam nie spać. Bo spanie spadek może być.
Tutaj, tutaj, patrz, tutaj.
Grozi śmiercią.
Ty pamiętaj o powietrzu.
No wiem, tam był koniec. Prawie się...
Akcja.
Poczekaj, czas.
Dasz?
Poczekaj.
Słuchajcie, mamy 30 sekund.
Marko!
30-minutowy odcinek i od razu po tym odcinku nagrywamy kolejny. No. A więc może zostawię resztę sekund na coś ciekawszego.
Niech tam.